No dobra, to mamy dzisiaj tak. Cyberbezpieczeństwo finansowe, czyli y, życie y, codzienne i cyberbezpie- cyberbezpieczeństwo finansowe. Chciałbym, żebyśmy sobie najpierw y, powiedzieli, co to są y, słowa kluczowe, które na pewno znacie już. Mam na myśli y, takie rzeczy jak o, y, co to jest spoofing, phishing, smishing, vishing, malvertising, zasada ograniczonego zaufania. Takie coś. Czy coś jest znanego z tego, z tych form, o tych tutaj?
Mm, Phishing.
Co to jest?
E, to było tam podawanie się za... E, haker się podaje za kogoś innego.
Tak, osoba, która próbuje wyłudzić jakieś informacje, podaje się za y, inną, czy podaje swoją inną tożsamość. Ok. Co można zrobić w tym, y, w, używając tej metody?
Mm, Zdobyć informacje na kartę kredytową.
Mhm.
Można łatwo dos, dos,
Uzyskać dostęp.
dostęp do ogółem wszystkich jakichś, jakichś, nie wiem, no kont bankowych, e-maili.
Mhm. Do tożsamości internetowych i tak dalej. Mhm, dobra, okej. A pozostałe zna są znane czy nie? Co to jest spoofing? Czy dostaliście kiedyś es em es a, który wyglądał, jakby był od waszego kolegi lub koleżanki i on się wątkuje z pozostałymi wiadomościami od tej osoby, ale jak zaczynasz z tą osobą rozmawiać, ej, dostałem od ciebie takiego dziwnego es em es a, a ta osoba mówi, ale to ja nie napisałem. A on jest wysłany z jej numeru i jest, mówię, wywątkowany w, w, w telefonie razem z poprzednimi wiadomościami.
Mhm.
I jak zaczynasz pisać, to nowe wiadomości też się podczepiają pod to, a ten jeden es em es potrafi, na przykład link do niego, link w środku może być i on się łączy z pozostałymi i jest wysłany z tego samego numeru, ale to ta osoba nie wysłała. Więc y, takie rzeczy też są możliwe i o tym sobie spróbujemy jeszcze pogadać. E, Zasada ograniczonego zaufania, czyli to jest to, co wszystko widzimy w internecie, to nie zawsze jest to, co tak naprawdę to, to ma być, nie? E, Co tutaj dalej sobie zrobimy teraz? Mm. Czym są cyberoszustwa?
Oszukiwanie kogoś w internecie.
Tak jest. Czy to jest trudne?
Zależy dla kogo.
No na przykład, czy ty, czy z waszą wiedzą dzisiaj, może tak, to jest, uznajmy, że wiemy, jak to zrobić.
Zależy od osoby.
I teraz pytanie, czy z waszą wiedzą teraz jesteście w stanie kogoś oszukać w internecie?
Szukać w internecie? Tak.
No.
No, dałoby się.
Dałoby się.
Czy są, y, sposoby są. Okej, no czyli wy, oczywiście, że trzeba by było mieć jakąś specjalistyczną, jakieś narzędzia, do których my nie mamy dostępu i tak dalej. Chodzi mi o to, że w dwudziestym pierwszym wieku to nie jest problem.
Więc co to znaczy dla nas? Żebyśmy my zwracali większą uwagę na czytanie zaufanych źródeł i na z waszą wiedzą z lekcji informatyki czy z jakichś innych programów szkoleniowych w szkole, żebyście wy też mogli uczyć swoich rodziców, dziadków, osoby czy młodsze rodzeństwo, które może paść taką ofiarą takich wykroczeń lub przestępstw. Okej. Tutaj jest napisane, co to jest jeszcze phishing, smishing i vishing. Przykłady różnych rodzajów spoofingu, czyli tego podszywania się, czyli przy zastosowaniu różnych kanałów komunikacyjnych, e-maili, es em esów, telefonów, komunikatorów społecznościowych. Cechą, która je łączy, jest socjotechni- socjotechnika, inaczej manipulacja społeczna. No właśnie, co to jest manipulacja społeczna?
Mm, Manipulujemy ludźmi.
No ale to, ale co to znaczy? Co to znaczy manipulować ludźmi?
Mm, czyli nie wiem, na przykład możemy wypuścić jakieś fałszywe dane jakiejś osobie i ludzie zaczną y,
Wierzyć w naszą wersję, a nie w tą oryginalną jakby, tak?
tak, jakieś, nie wiem, grozić tamtej osobie, nie wiem, hej, to jakiś pseudonim.
Mhm, mhm. Okej. Okay. Ofiara jest poddawana technikom wpływu, wywołuje się w niej fałszywe poczucie winy, podaje presji, czasu, e, pilności lub wzbudzenia zaufania, aby zmusić ją do ujawnienia poufnych informacji. Szczególnie podstępne są techniki, w których cyberprzestępcy odgrywają rolę ofiary, bazując na naturalnych odruchach empatii lub wykorzystując odruch wzajemności coś za coś. Atakujący wykorzystują emocje, aby skłonić ofiarę do podjęcia nieświadomych działań. No właśnie, czy metoda tak zwanego wnuczka na przykład, na czym to polega? Znacie tą, ten, tą, ten system działania, wyłudzeń?
Może ktoś podszywa się pod czyjegoś
No ale co to znaczy na przykład? Podaj przykład.
Mówi na przykład, że babciu, daj pieniądze, jestem w więzieniu, muszę zapłacić okup.
Mhm. No i właśnie, i teraz pytanie jest takie, z, teraz na zimno, na spokojnie, wiecie przecież, no, że czy musicie mieć świadomość tego, że ludzie, szczególnie starsi, działają w emocjach i ona się nie zastanawia, czy to, co usłyszała w słuchawce, to rzeczywiście jesteś ty, czy ten głos nie brzmi trochę inaczej, czy ktoś się nie podszywa, bo y, ona ma jakby, no, chce pomóc, tak? Bo tu, tutaj jest wspomniane, że to bazuje na emocjach, na naturalnych odruchach. Naszym naturalnym odruchem będzie próba pomocy. Mnóstwo y, takich przykładów jest, takich przypadków właśnie wyłudzeń na wnuczka albo na policjanta. Czyli ktoś dostaje y, do kogoś, y, jakaś osoba y, dzwoni do drugiej osoby, podając się za policjanta, że należy wpłacić taką i taką sumę, wtedy e, nie wiem, wnuczek, czy syn, czy, czy, czy jacyś bliscy krewni, czy znajomi unikną jakiejś e, dziwnej kary, na przykład, nie wiem, przy wypadku samochodowym czy coś, nie?
E, mamy tutaj przykłady właśnie. Aha, tu jeszcze jest o phishingu, e, który jest oszustwem, e, w którym oszust wysyła fałszywe e-maile lub wiadomości S M S, podszywając się pod bank, sklep internetowy lub e, inne tego typu podobne. Jego celem jest wyłudzenie danych, loginów i haseł. No właśnie, czyli jak dostajecie jakiegoś dziwnego maila, to e, nie wolno klikać w linki, które tam są. Jakby jeżeli mail jest podejrzany albo wygląda bardzo, bardzo dziwnie, no to nie należy klikać w linki, które są w tym mailu, bo on bardzo często prowadzą do stron, które tam wpiszecie swój login i hasło i ono już zostanie zapamiętane. I bardzo często posłuży do jakiegoś tam wykroczenia przestępstwa, albo po prostu możecie stracić swoje tożsamość internetową albo pieniądze z konta na przykład. I jest, mamy tutaj przykłady kilku takich z, działań. Otrzymujesz e-mail rzekomo od banku, który informuje o konieczności zaktualizowania danych i zachęca do kliknięcia w podany link. No, proste, nie? W komunikatorze społecznościowym wyświetla się informacja: wpłać pięć złotych na, na uratowanie psa po wypadku, wpłacam blik i mamy e, link, który już wiesz, że dziwnie wygląda, nie? Bardzo często, e, czy w S M S-ach też nie należy klikać żadne linki. E, nauczyciel pyta uczniów, jakie wskazówki pozwolą rozpoznać phishing. No właśnie, ja was pytam, jakie wskazówki pozwalają rozpoznać phishing? Co jest dziwnego tutaj w tych dwóch przykładach?
Mm.
Czy tu jest coś podejrzanego?
Wygląd linku.
Że trzeba.
Wygląd linku, bardzo dobrze. Wygląd linku, bo no ten mail, przede wszystkim tutaj nie ma S na końcu, nie? Po H T T P powinien być S, to oznacza, że link jest chroniony. E, potem mamy tiny x slash kropka pomóż, no i jeszcze wykrzyknik na końcu. To jakby no, to nie jest do końca okej, nie? Widać, że to coś jest.
Nie ma dwóch myślników?
Dwóch ukośników, nie? Dwa ukośniki powinny być. No to są te rzeczy, które fajnie, że już zauważacie, nie? E, co my tu mamy dalej? Smishing to oszustwo, które, w którym oszust wysyła fałszywe wiadomości S M S, podszywając się pod bank, sklep internetowy i tak dalej. Otrzymujesz S M S informujący o zablokowaniu karty bankowej z prośbą o kliknięcie w podany link, aby ją odblokować lub z ponagleniem do uregulowania płatności za przesyłkę. No, jest to podejrzane, nie? Banki tak nie robią. To nie, to nie działa w ten sposób, żeby... Poza tym, jeżeli możemy też iść od drugiej strony i zadzwonić do banku, albo jak dostaliśmy takiego maila czy S M S-a gdzieś tam niedaleko placówki bankowej, to można sobie wejść i sprawdzić. Czy państwo do mnie wysłali maila o takiej i takiej treści, albo czy, czy coś z moim kontem jest nie tak. No i pani w okienku jest to w stanie sprawdzić od razu. Phishing to oszustwo głosowe, w którym oszust podszywa się pod instytucję publiczną lub osobę, którą znasz.
Czyli co? To jest, wtedy jest już to bezpośrednie, bo jak ktoś fizycznie do nas dzwoni, możemy z, taką, z takim oszustem porozmawiać. I, i oni też są e, bardzo biegli w tym, co robią. Otrzymujesz telefon z rzekomo z komendy policji informujący, że twój telefon został zhakowany i aby w ogóle samo to, że z komendy policji dostajesz telefon, że ten telefon jest zhakowany. No jakby to jest fikcja, nie? Um, i aby uniknąć jego zablokowania, musisz podać swoje imię, nazwisko, PIN do telefonu. W takiej sytuacji zawsze warto zadzwonić na infolinię, aby upewnić się, że rzeczywiście miałeś kontakt z pracownikiem. No tak, to prawda. To prawda. E, co my tutaj mamy? Czy kiedykolwiek kupowaliście coś w mediach społecznościowych? Tak, oczywiście. Ale w mediach społecznościowych... Czy kupowaliście coś w mediach społecznościowych? Co to znaczy?
No, że w, przez internet.
Nie.
W jakichś sklepach online.
Nie, nie, nie w sklepie internetowym. Co tu jest napisane dalej? Na przykład bardzo chcieliście pójść na koncert ulubionego wykonawcy, ale nie udało wam się dostać biletu na oficjalnej stronie. Wtedy ktoś z grupy społecznościowej w twojej dzielnicy na Facebooku proponuje uprzed- odsprzedanie biletu w atrakcyjnej cenie, co wzbudza wątpliwości, co należy zrobić, zanim dokona się płatności z przelewem. Czy ktoś by chciał coś powiedzieć? Co tu jest yy, krzywego, że tak powiem, kolokwialnie? No jeżeli, e, bo ty powiedziałeś, że kupuje się przez internet, w, ale w sklepach internetowych, okej, albo na platformach y, zakupowych, jakiś Amazon, eBay, Allegro, czy choćby nawet O L X, ale tutaj chodzi o kupowanie czegoś na grupce jakiejś na Facebooku. No i to jest sketchy, nie? Troszkę. Bo bardzo często to się kończy rozczarowaniem i przykrością. Mam nadzieję, że tak nie robiliście. Zasada ograniczonego zaufania, że nie powinniśmy ufać wszystkim informacjom w internecie, zwłaszcza jeśli wydaje się zbyt piękne, aby było prawdziwe. Tak, nie ma takich rzeczy. Zanim uwierzymy w zbyt atrakcyjną ofertę, warto sprawdzić wiarygodność osoby i czy oferta jest realna. Tak. Wasze dane osobowe, tutaj są ochrona danych osobowych, imię, nazwisko, adres mailowy, numer telefonu, cookies, mają wartość pieniężną. Tak, w internecie wszystko, jeżeli coś jest za darmo w internecie, wystarczy wypełnić formularz i dostajesz coś za darmo, to czym się płaci w takim przypadku?
Chyba
Danymi, danymi. Nic nie może być za darmo. To, że ty wpiszesz tam imię, nazwisko, z jakiej jesteś miejscowości, jakie masz, czy jesteś zamężny, czy jesteś singlem, czy jakie masz wykształcenie, czy nie wiem, ile się zarabia i się podaje mniej więcej ramki, czy jakie są wasze zainteresowania, to wszystko są dane. Te wszystkie dane, one mają swoją wartość. I takich maili jest rozsyłanych tysiące, czy jak nie, jak nie więcej, po sieci. I e, to też jest waluta. Tym, za to też się kupuje, za to też można kupić inne informacje.
Mm. Zgoda na przekazanie dostępu do plików cookies spowoduje, aby, że twoje odwiedziny w różnych st- stronach, a nawet twoje aktywności na nich będą śledzone. Ważne, abyśmy sprawdzali, dlaczego te dane są zbierane i co naprawdę chcemy je udostępniać. Tak już wam kiedyś, kiedyś mówiłem, na przykład, czy o udostępnię aplikacji na telefonie do, do mikrofonu, czy do lokalizacji, czy tak samo do cookiesów. Bardzo często jest tak, że jak wchodzicie na stronę, to wyskakuje pop-up o cookiesach, nie? O ciastkach.
Tak, przejdź do serwisu.
Zaakceptuj wszystkie, odrzuć wszystkie, a, i a to są naj, najczęstsze. A teraz ostatnio zaczęła się pojawiać jeszcze trzecia opcja, czyli zaakceptuj niezbędne albo odrzuć e, e, pozostałe. Można sobie wziąć jeszcze tam ustawienia, bardzo często jest taka, może być to nie w, w formie dużego przycisku, który jest widoczny, tylko i link na dole może być, żeby za opcje zaawansowane wybrać. No i tam sobie wybierasz tylko na przykład jeden pierwszy albo drugi, które są niezbędne, albo one mogą być wyszarzone, że nie możesz tych niezbędnych pominąć, ale wszystkie pozostałe można sobie odklikać. I mm, potwierdź mój wybór i właściwie jesteśmy chronieni wtedy, że są tylko te absolutnie niezbędne zaakceptowane. E, mamy pytanie, żebyście wypisali trzy sposoby ochrony danych osobowych. No to może nie będziemy wypisywać, ale powiedzcie, jakie są sposoby ochrony danych osobowych?
Mm, używanie różnych skomplikowanych haseł.
No. Jak, jak, a jak, jak musi wyglądać takie bezpieczne hasło?
E, musi mieć małe, duże znaki, y, liczby i litery.
Mhm. Tak.
Y, jakieś takie nieprzewidywalne na przykład.
Znaki specjalne, tak? Kropki, wykrzykniki, hasze i tak dalej.
Tak.
Coś jeszcze? Czy może musi być, a i hasło musi być niesłownikowe, czyli ono bardzo, im lepiej jak nie znaczy żadnego słowa, które fizycznie istnieje w słowniku, nie?
E, a duże. Nie słowo.
Um. Hmm. Mamy przykłady. Weryfikuj ustawienia prywatności w profilach mediów społecznościowych. Tak, to prawda, żeby może za dużo nie, nie udostępniać e, swoich danych na portalach typu Instagram, czy Facebook, czy Snapchat, czy jeszcze jakieś inne, których używacie. Zanim coś opublikujesz, zastanów się, w jakich materiałach najlepiej się dzielić w mediach społecznościowych. Czy należą do nich zdjęcia z wakacji, potwierdzenie przyjęcia do wymarzonego liceum. No właśnie, może czasem trzeba dwa razy się zastanowić, co się publikuje, nie? I czy my byśmy chcieli, żeby te dane gdzieś się rozprzestrzeniły, żeby też nie były zbyt poufne, żeby nie były zbyt osobiste. Naucz się rozpoznawać sposoby wpływu i manipulacji przestrzeni internetowej. No właśnie, mam nadzieję, że wy już macie troszkę takiej wiedzy, którą możemy jakby posługiwać się, żeby się bezpiecznie poruszać, nie? To sobie przeskoczymy. Czy to jest...
W sumie wszyscy mamy portfele, w których trzymamy fizyczne pieniądze, monety, banknoty, aby pieniądze przechowywały również na, w koncie w banku i, kończy, i korzystamy z nich za pośrednictwem aplikacji mobilnej na smartfonie lub zegarku, do której można dołączyć karty płatnicze. Taką aplikację nazywamy cyfrowym portfelem. Używacie cyfrowych portfeli?
Mhm.
Nie? Tak? Nie masz dodanej do karty do Apple Pay?
Używam.
Ja nie mogę już.
A nie możesz, okej, w porządku. To też, to też jest swego rodzaju rozwiązanie, prawda? Zabezpieczenie. Okej.
Ja mam.
Korzystasz z tego? Z tej, z tej formy? Okej, ja też.
W sklepie.
Ja też staram się nie nosić gotówki w ogóle ze sobą, nawet fizycznych kart nie noszę, tylko właściwie używam
Ja wolę telefonu używać, jak płacę, ponieważ jak wezmę kartę, to koleś może wziąć tą kartę i a tak w telefonie to trzeba najpierw, najpierw trzeba odblokować telefon, a potem jeszcze trzeba y, PIN wpisać od razu.
biometria, nie? Do Apple Pay, no do, do, do portfela, okej, elektronicznego, w porządku.
Tak. Moim zdaniem uży- y, m, posiadanie ze sobą karty jest takie niebezpieczne.
Dobra. No tak, bo można zrobić transakcję wypłaty, czy wpłaty, czy płacenia bez, bez pinu, prawda? Okej, okej. E, to sobie też już zrobiliśmy w sumie wcześniej, kiedyś tam. Dobrze, ja bym chciał, żebyśmy sobie teraz zrobili ten e, quiz. Jeszcze wam nie, nie pokażę pytań. E, bez, zabezpiecz swoje dane przed oszustwami. Taką kartę pracy mamy dla was. E, tutaj. Spróbujcie ją samodzielnie zrobić.
O, bociany!
Jest tak to.
Bociany.
To jest krótki quiz o y, odpowiedziach o, na temat tego, co przed chwilą zrobiłem.
Czerwony taki?
Gdzie to jeszcze to jest?
Nie ma bocianów. O,
O,
Nie wiem.
dobra, zróbcie razem, bo nie, nie się.
To wszystko.
Oni nie wyszli. Nagrywam.
Dobrze, zrobione.
Okej. No to tak. E, pytanie pierwsze. Co to jest phishing?
E,
Oszustwo e-mailowe.
oszustwo głosowe.
Co?
Oszustwo e-mailowe.
Oszustwo mailowe? Czy zgadzacie się z tym, czy nie?
Mhm.
Poprawna odpowiedź to oszustwo e-mailowe, w którym atakujący podszywa się pod zaufane instytucje, jak wyłudzić dane osobowe. Czyli zaznaczamy sobie ptaszkiem punkcik. E, Pytanie drugie, jakie podstawowe zasady ochrony, jakie są podstawowe zasady ochrony przed phishingiem?
Zawsze sprawdzaj adres nadawcy i unikaj kliknięć w podejrzane linki.
Dokładnie tak. Odpowiedź B. Trzecie. Smishing to oszustwo przeprowadzane za pomocą.
Wiadomości S M S.
Tak jest. Sprawdzaj, a następne. Co należy zrobić, aby uchronić się przed smishingiem?
Sprawdzać numer nadawcy S M S, a nie klikaj w podejrzane linki.
Okej, dobra. To jest następne. Piąte. Pytanie piąte. Phishing to?
Oszustwo głosowe.
Po prostu
Tak. Oszustwo głosowe, w którym oszust podszywa się pod pracownika banku, aby uzyskać dane osobowe. Ym... Jak najlepiej chronić się przed phishingiem?
Nigdy nie podawaj swojego PIN-u ani innych poufnych informacji przez telefon.
Tak. Siedem. Malvertising.
Złośliwe reklamy internetowe, które mogą infekować urządzenie złośliwym oprogramowaniem.
Tak. Stąd też malware, nie? Osiem. Jak chronić się przed malvertisingiem?
Unikaj klikania w podejrzane reklamy, zwłaszcza na mało znanych stronach, i używaj oprogramowania antywirusowego.
Tak jest. Które z poniższych działań mogą sugerować, że Twoje konto zostało zaatakowane za pomocą phishingu?
Otrzymanie e-maila z nieznanego adresu.
Tak. Czyli odpowiedź yy, A. I ostatnie, co należy zrobić w razie zatrzymania podejrzanej, otrzymania podejrzanej wiadomości e-mail, S M S, która wygląda na wysłaną przez bank lub inną instytucję?
Skontaktować się z bankiem lub instytucją bezpośrednio, aby potwierdzić wiadomość sprawy.
Tak jest.
Zanim klikniesz jakikolwiek link.
Tak jest. Dziękuję bardzo. No i wszystko wiemy. Tyle ode mnie. Jakie jest podsumowanie? Że co? Że należy...
Trzeba uważać.
Trzeba uważać. Krótko mówiąc, trzeba uważać. Tak jest. Dziękuję bardzo.